Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym. Sformułowanie to, zamieszczone w drugim artykule Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, uwypukla nie tylko wzajemne powiązanie państwa z prawem, lecz przede wszystkim ma na celu podkreślenie ogromnej roli prawa na wszystkich odcinkach działalności państwa, a także w całej sferze obrotu prawnego, zarówno na terenie państwa, jak i w stosunkach z zagranicą. Tę ogromną rolę prawo może odegrać jednak tylko pod pewnymi warunkami. Jednym z podstawowych warunków jest upowszechnienie znajomości prawa w społeczeństwie, ugruntowanie świadomości prawnej członków społeczeństwa oraz zaszczepienie im kultury prawnej, aby mogli realizować zasady praworządności na wszystkich zajmowanych stanowiskach. Celowi temu służy niniejszy podręcznik. Nieświadomość konsekwencji prawnych, a zwłaszcza nieuświadomienie sobie odpowiedzialności za określone działania i ich skutki, jest przyczyną licznych w praktyce wypadków lekkomyślnego składania oświadczeń, zawierania umów, podejmowania interwencji. Kolejnym celem podręcznika jest przedstawienie zasad prawidłowego czytania i rozumienia aktów prawnych. Bez zrozumienia tych zasad wiedza stałaby się w krótkim czasie nieaktualna. Nabycie takich umiejętności jest możliwe tylko przez zapoznanie się z zasadniczymi pojęciami prawnymi, ze stosowaną terminologią, a przede wszystkim z zasadami wykładni, czyli z zasadami tłumaczenia obowiązujących norm. Po opanowaniu tej umiejętności z jednoczesnym zaznajomieniem się z zasadami ogólnymi, czytelnik nie będzie bezradny wobec wielkiej liczby nowych aktów prawnych, z jakimi stykać się będzie w swej pracy codziennej. Ogólne pojęcia prawne. Norma prawna jest popartą przymusem państwowym ogólną regułą postępowania skierowaną do abstrakcyjnego adresata, określającą jego postępowanie w przewidzianej tą normą sytuacji. Każda norma prawna określa, jak mają zachować się ci, do których jest skierowana, jeżeli znajdą się w sytuacji określonej w danej normie.
Od pojęcia normy prawnej odróżnić należy pojęcie przepisu prawnego. Przepisy prawne są wyodrębnionymi zdaniami zamieszczonymi w aktach prawnych, np. w konstytucji, ustawach, rozporządzeniach. Są one elementarnymi cząstkami tych aktów. Ze względów porządkowych przepisy ujmuje się w formie artykułów lub paragrafów. Artykuły i paragrafy dzieli się na ustępy oznaczone cyfrą arabską, na punkty oznaczone cyfrą arabską z nawiasem oraz litery. Normy prawne mają określoną strukturę wewnętrzną. W normach tych wyróżnić można trzy części: hipotezę, dyspozycję, sankcję. Hipoteza to część normy określająca krąg adresatów, do których norma się odnosi i okoliczności, w jakich ma zastosowanie. Hipoteza określa warunki, których zaistnienie powoduje obowiązek zachowania się w sposób wskazany w normie. Dyspozycja jest częścią normy wyznaczającą sposób postępowania w sytuacji, w której spełnione zostały warunki przewidziane w hipotezie. Sankcja jest częścią normy określającą następstwa zachowania się w sposób niezgodny ze wskazaniami określonymi w dyspozycji. Ta klasyczna trójczłonowa budowa normy prawnej ulega pewnym modyfikacjom. W normach prawa karnego hipoteza jest połączona z dyspozycją w jedno określenie czynu przestępczego. Z kolei w normach prawa cywilnego wyodrębnić można łatwo hipotezę i dyspozycję. Sankcja natomiast przewidziana jest zwykle w innych przepisach. Sankcje w normach prawnych są zróżnicowane. W normach prawa karnego sankcja ma charakter zagrożenia represją karną, np. w postaci kary pozbawienia wolności lub grzywny. W prawie cywilnym sankcja może przybierać formę zagrożenia egzekucją majątkową, może też polegać na zagrożeniu nieważnością określonych działań. W normach prawa administracyjnego sankcja może polegać na zagrożeniu karami administracyjnymi, np. Grzywną, mandatem. Rodzaje norm prawnych. Normy prawne formułować mogą w sposób bezwzględny obowiązek postępowania w sposób przewidziany w danej normie. Normy takie nazywamy imperatywnymi, bezwzględnie obowiązującymi. Do takich należą na przykład normy prawa karnego.
W niektórych gałęziach prawa, przede wszystkim w prawie cywilnym i handlowym, obok norm o charakterze imperatywnym występują także normy, które pozostawiają stronom swobodę ukształtowania swoich stosunków w sposób odmienny od wskazanego w normie. Normy takie nazywamy dyspozytywnymi, względnie obowiązującymi. Na przykład norma zawarta w artykule 642 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego, stanowiąca, iż w braku odmiennej umowy przyjmującemu zamówienie należy się wynagrodzenie w chwili oddania dzieła, jest przykładem normy dyspozytywnej. Normami dyspozytywnymi posługuje się ustawodawca, jeżeli chce pozostawić stronom określony zakres swobody w kształtowaniu ich wzajemnych stosunków. Normy dyspozytywne są stosowane także w sytuacjach, gdy strony, układając swe stosunki, zawierając jakąś umowę, pewne kwestie pominęły. Normą imperatywną jest na przykład norma zawarta w artykule 99 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego, stanowiąca, że pełnomocnictwo ogólne powinno być pod rygorem nieważności udzielone na piśmie. Stosunek prawny to stosunek społeczny regulowany przez normy prawne, którego uczestnicy występują jako podmioty praw i obowiązków. O tym, jaki zakres stosunków objąć regulacją prawną, decyduje wola ustawodawcy. Z reguły unormowane za pomocą prawa. Z reguły unormowanie za pomocą prawa dotyczy tych stosunków społecznych, które uznane zostają w danym państwie za istotne, wymagające utrwalenia lub ochrony. W każdym stosunku prawnym wyróżnić można cztery następujące elementy. Podmioty, między którymi zachodzi stosunek prawny. Mogą nimi być ludzie, bądź pewne organy, instytucje, osoby prawne. Przedmiot stosunku prawnego, którym jest określone zachowanie uczestników tego stosunku. Prawo, czyli uprawnienie, polegające na możności domagania się przez podmiot uprawniony określonego zachowania od drugiej strony stosunku prawnego. Obowiązek będący odpowiednikiem, korelatem tego prawa. Prawo może być przedmiotowe i podmiotowe. Prawo przedmiotowe to normy prawne. Definicja prawa, określając prawo jako zespół norm, tym samym określa pojęcie prawa przedmiotowego. Każda z obowiązujących norm jest wycinkiem prawa przedmiotowego.
Prawo podmiotowe to przyznana i zabezpieczona przez normy prawne, a wynikająca ze stosunku prawnego możność postępowania w określony sposób. Wśród praw podmiotowych wyróżnia się dwa zasadnicze rodzaje. Prawo podmiotowe bezwzględne, prawo podmiotowe względne. Prawo podmiotowe bezwzględne może być skierowane do każdej osoby. Obowiązek odpowiadający prawu bezwzględnemu ciąży na całym otoczeniu uprawnionego, a nie na ściśle oznaczonej osobie. Obowiązek ten polega na powstrzymywaniu się od działań, które mogłyby naruszyć prawo podmiotowe uprawnionego. Do praw bezwzględnych należą prawa rzeczowe, prawo własności, niektóre prawa rodzinne, prawa osobiste. Prawa podmiotowe względne to prawa, które mogą być skierowane tylko wobec oznaczonej osoby lub grupy osób. Obowiązek odpowiadający takiemu prawu spoczywa nie na wszystkich, lecz na konkretnej osobie lub grupie osób. O tym, które prawa mają charakter praw podmiotowych bezwzględnych, a które względnych, przesądza wola ustawodawcy, który za pomocą norm imperatywnych ustala katalog praw bezwzględnych. W prawie podmiotowym można niekiedy wyodrębnić jego poszczególne części składowe, zwane uprawnieniami. Przykład. W przysługującym właścicielowi prawie własności wyodrębnić można uprawnienie władania, korzystania i rozporządzania rzeczą. Roszczeniami nazywamy prawa lub uprawnienia skonkretyzowane w ten sposób, że stwarzają uprawnionemu możność żądania od oznaczonej osoby konkretnego zachowania się. Zdarzenie prawne. Zdarzenie prawne. Niekiedy z norm prawnych wynikać mogą bezpośrednio prawa i obowiązki określonych osób, np. prawa lub obowiązki obywatelskie określone w Konstytucji. Zwykle jednak normy określają jedynie okoliczności, w jakich powstają, zmieniają się lub wygasają stosunki prawne między podmiotami, a więc okoliczności, w jakich powstają ich wzajemne prawa i obowiązki. Powstanie, zmiana lub ustanie konkretnego stosunku zależne jest od zaistnienia zdarzenia określonego w hipotezie normy prawnej, z którym norma prawna łączy skutki prawne. Zdarzenia prawne to zdarzenia wywołujące skutki prawne w postaci powstania, zmiany lub wygaśnięcia stosunku prawnego.
Niektóre zdarzenia są niezależne od woli ludzkiej. Są one jednak zdarzeniami prawnymi, wywołują bowiem skutki prawne. Większość zdarzeń prawnych zależy od woli ludzkiej. Nazywane są one działaniami. Działania podzielić można na dwie grupy. 1. Akty prawne o charakterze nienormatywnym, zwane czynnościami prawnymi. 2. Czyny. Akty prawne to zdarzenia zmierzające do wywołania skutków prawnych, na przykład zawarcie umowy najmu, wypowiedzenie umowy o pracę, interwencja policji. Wśród aktów prawnych wyróżnia się akty cywilnoprawne oraz akty organów państwowych wywołujące skutki prawne. Akty cywilnoprawne mogą być jednostronne, oferta, testament oraz dwustronne lub wielostronne, umowy. Akty organów państwowych to akty administracyjne oraz orzeczenia sądowe. Czyny są zdarzeniami prawnymi dokonywanymi bez zamiaru wywoływania skutków prawnych, choć oczywiście skutki takie wywołują. Na przykład złodziej działa dla osiągnięcia korzyści majątkowej, nie zaś w celu wywołania skutku prawnego. Skutek ten bowiem jest dla niego niekorzystny. Wśród czynów najliczniejszą grupę stanowią czyny niedozwolone, przestępstwa, czyny zabronione przez prawo cywilne, zwane deliktami cywilnymi, delikty administracyjne i tym podobne. Czynem dozwolonym jest na przykład objęcie w posiadanie rzeczy niczyjej. Stosowanie prawa. Przestrzeganie prawa polega na zgodnym z prawem postępowaniu zarówno obywateli, organów państwa, jak i innych podmiotów. Stosowanie prawa polega natomiast na specyficznych formach działania organów państwowych, przede wszystkim organów wymiaru sprawiedliwości oraz organów administracji. Działalność ta polega bądź na ustaleniu istnienia określonych stosunków prawnych, bądź na tworzeniu, zmianie lub znoszeniu stosunków prawnych. Stosowanie prawa jest domeną sądów działających według ściśle określonych w kodeksach procedur. Proces stosowania prawa przebiega zwykle według następującego schematu. Ustalenie stanu faktycznego. Ustalenie, która norma łączy z danym zdarzeniem skutki prawne i jakie. Wyciągnięcie wniosków i wydanie orzeczenia. Ustalenie stanu faktycznego jest przeprowadzane w toku postępowania dowodowego. Dowodami mogą być dokumenty, oględziny miejsca lub osób, zeznania świadków, biegłych, stron.
Ustalenie właściwej normy odnoszącej się do danego stanu faktycznego nosi nazwę kwalifikacji prawnej. Przeprowadzenie prawidłowej kwalifikacji prawnej nie jest łatwe. Konieczne jest bowiem nie tylko ustalenie istnienia odpowiedniej normy prawnej, lecz również precyzyjne ustalenie jej treści i zakresu. W tym celu organ stosujący prawo dokonuje zabiegów zwanych wykładnią bądź interpretacją norm prawnych. Wyciągnięcie wniosków polega na ustaleniu konsekwencji wynikających z normy prawnej w odniesieniu do konkretnego rozpatrywanego wypadku. Wykładnia prawa, czyli interpretacja prawa, polega na ustalaniu treści i zakresu norm prawnych. Potrzeba dokonywania wykładni wynika z wielu przyczyn, a przede wszystkim z ogólnego, abstrakcyjnego charakteru norm prawnych, ich nie zawsze jasnego sformułowania, wieloznaczności języka itd. Podziału wykładni dokonać można według różnych kryteriów. Wykładnia autentyczna jest dokonywana przez ten sam organ, od którego dana norma pochodzi. Jest ona powszechnie obowiązująca i wiąże wszystkich tak, jak interpretowana norma. Wykładnia praktyczna jest dokonywana przez organy stosujące prawo, a więc przez organy wymiaru sprawiedliwości oraz organy administracji państwowej. Podstawowe znaczenie ma zwłaszcza wykładnia dokonywana przez sądy, zwana wykładnią sądową. Wykładnia dokonywana przez Sąd Najwyższy przybiera niekiedy formę ustalonych przez ten sąd zasad prawnych, mających na celu nie tylko wyjaśnienie określonych norm, lecz także ujednolicenie orzecznictwa na terenie państwa. Zasady te są bowiem dla sądów obowiązujące. Wykładnia doktrynalna jest dokonywana w pracach naukowych. Nie ma ona formalnie żadnej mocy wiążącej, jednak autorytet poszczególnych naukowców może być tak duży, że organy stosujące prawo posługują się tą wykładnią w swej praktyce. Ze względu na metody dokonywania wykładni można wyróżnić wykładnię gramatyczną, celowościową, systemową i historyczną. Wykładnia gramatyczna, zwana także wykładnią słowną lub literalną, polega na tłumaczeniu treści normy prawnej przez badanie sensu użytych w niej słów. Wykładnia gramatyczna jest podstawową metodą interpretacji każdej normy. Wykładnia celowościowa zmierza do ustalenia treści normy przez analizę celów, dla jakich norma ta została wydana.
Wykładnia systemowa polega na ustaleniu treści normy przez analizę miejsca, jakie zajmuje ona w systemie prawa oraz porównanie jej z normami sąsiadującymi. Wykładnia historyczna ma na celu ustalenie treści badanej normy na podstawie okoliczności towarzyszących jej powstaniu. Dokonując tej wykładni, poddaje się analizie motywy towarzyszące wydaniu badanej normy, protokoły obrad i dyskusji toczących się przy jej wydaniu. Dokonując wykładni, interpretator posługiwać się może jedną lub kilkoma metodami. Musi przy tym stosować zasady logicznego rozumowania określone w nauce logiki. Praworządność. Praworządność polega na ścisłym stosowaniu prawa przez wszystkie organy państwowe, samorządowe, urzędy, instytucje oraz na przestrzeganiu prawa przez inne podmioty, obywateli, osoby prawne. Prawo musi przy tym regulować podstawowe stosunki społeczne i traktować wszystkich równo. Z definicji praworządności wynika, że ma ona dwie strony: formalną i materialną. Praworządność formalna oznacza obowiązek stosowania prawa przez wszystkie organy państwowe, dla których prawo powinno stanowić podstawę działalności. Polega na obowiązku przestrzegania prawa przez obywateli, spółki, przedsiębiorstwa i inne podmioty prawa. W państwie praworządnym obywatel wie, że przysługujące mu prawa będą respektowane nie tylko przez organy państwa, lecz również przez inne podmioty, co umacnia jego zaufanie do istniejącego porządku i przeciwdziała lekceważeniu przepisów. Praworządność materialna oznacza zagwarantowanie przez prawo równości wszystkich obywateli wobec prawa, a także zapewnienie, że podstawowe stosunki społeczne są normowane przepisami. W szczególności prawo musi zabezpieczać podstawowe prawa człowieka i obywatela. Należy podkreślić zwłaszcza to, że praworządność zakłada niedopuszczalność nie tylko postępowania niezgodnego z obowiązującymi przepisami, lecz również stosowania prawa w sposób wybiórczy, z pominięciem niektórych norm bądź w sposób preferujący jedne osoby lub dyskryminujący inne. W Polsce działa wiele organów, których zadaniem jest czuwanie nad przestrzeganiem praworządności. Trybunał Konstytucyjny, sądy, prokuratura, Najwyższa Izba Kontroli, Rzecznik Praw Obywatelskich.
Specyficznym instrumentem prawnym zmierzającym do zapewnienia praworządności jest tworzenie określonych procedur postępowania, np. administracyjnego lub przed sądami w sprawach cywilnych, gospodarczych, karnych. Istnienie takich procedur zapewnia obywatelom w stosunkach z administracją, instytucjami, urzędami poszanowanie ich praw, załatwienie spraw w określonych terminach, we właściwym trybie, zawiadomienie o zapadłych decyzjach, możność weryfikacji decyzji przez wniesienie środka odwoławczego. Wymiar sprawiedliwości jest jednym z przejawów działalności państwa. Wymiar sprawiedliwości cechują dwa szczególne elementy. Po pierwsze, istnienie wyspecjalizowanych organów, których zadaniem jest dokonywanie wymiaru sprawiedliwości. Po drugie, szczególna forma, procedura, w jakiej wymiar sprawiedliwości jest dokonywany. Spośród organów wymiaru sprawiedliwości wyróżnić można organy, których bezpośrednim zadaniem jest rozstrzyganie konfliktów o charakterze prawnym lub wydawanie orzeczeń w sprawach niespornych wymagających rozstrzygnięcia.